Ja bym wrócił do pytania o to, co oczekujemy od producentów.
Tak.
Zawsze stawiam na trzy rzeczy. Na bezpieczeństwo, czyli na przykład jaka jest klamra, czy ta klamra się nie rozpina, jakie są zabezpieczenia, czy jest guma, czy ona jest dobrze wszyta. Więc bezpieczeństwo, później wygoda dla rodziców i to pod każdym względem. To głównie chodzi o długość pasów naramiennych, paski, grubość tych pasków i tak dalej, i tak dalej. No i trzecia rzecz to jednak te materiały. Nie toleruję materiałów typu, wiecie, gdzieś tam te wszystkie chińskie dostarczyciele. I to nie chodzi o to, że mam coś, to bo sam zamawiam, nie? Natomiast rzeczywiście te materiały potrafią się rozrywać, potrafią pękać, potrafią szwy puszczać, więc dla mnie od razu to idzie w parze z niebezpieczeństwem dla dziecka, ale też jakby z długością używania takiego materiału. Ja po prostu chcę sprzedać rodzicowi coś, co sam bym używał i to jest problem.
Od producentów to ja bym szczególnie oczekiwała takiej uczciwości i informowania o tym, dla jakich faktycznie dzieci jest to nosidło. Nie poszerzania zakresu na siłę, bo nikomu to nie służy, a już szczególnie dzieciom.